Dziękuję, dziękuję serdecznie za zaproszenie. Bardzo się cieszę, że mam okazję przedstawić tutaj temat właśnie z innej perspektywy. Będę mówić trochę bardziej z perspektywy emitentów i osób, które no, zamierzają w przyszłości rozwijać własne projekty oparte o, o kryptoaktywa. Jeszcze na, na samym wstępie kilka słów na mój temat. Jestem prawnikiem specjalizującym się w prawie rynku kapitałowego i, i branży fintech, ze szczególnym uwzględnieniem prawnych aspektów technologii blockchain. Oprócz tego jestem również doktorantką na Uniwersytecie Śląskim i tam pod kierunkiem pana profesora Popiołka przygotowuję rozprawę dotyczącą crowdfundingu udziałowego w Unii Europejskiej, więc te unijne regulacje dotyczące alternatywnych metod finansowania i, i nowoczesnych technologii na rynku finansowym no, są mi bliskie nie tylko na gruncie zawodowym, ale także naukowym. I cieszę się, że mam okazję porozmawiać dzisiaj dla Państwa na temat kryptoaktywów, dlatego że wydaje mi się, że to jest naprawdę ogromne wyzwanie dla prawa Unii Europejskiej, a zmiany, które wprowadza rozporządzenie MiCA, no, mają charakter rewolucyjny. Myślę, że nie jest to wyolbrzymienie, jeśli powiem, że to, co wprowadza rozporządzenie MiCA, jest naprawdę no, dużą, dużą rewolucją na rynku, a to przede wszystkim dlatego, że obejmuje zakresem normowania to, co do tej pory nie było objęte bezpośrednią regulacją prawną i pozostawało de facto w tak zwanej szarej strefie. Zmiany, które wprowadza rozporządzenie, które no roboczo zostało nazwane w dyskusji publicznej rozporządzeniem MiCA, możemy przede wszystkim podzielić na cztery podstawowe obszary. Po pierwsze, rozporządzenie MiCA wprowadza nam nową siatkę definicyjną, tak? Definiuje nam, co to są kryptoaktywa, tokeny, co to jest technologia D L T, emitent kryptoaktywów. To są pojęcia, które do tej pory były u nas um, używane raczej w taki sposób intuicyjny. Bardzo trudno było nam je przełożyć na język prawny. Tutaj rozporządzenie MiCA wprowadza no, pewien ład, stara się porządkować te pojęcia. Czy skutecznie? O tym za chwilę, bo w mojej ocenie tych, tych wątpliwości namnaża się jeszcze więcej. Kolejną zmianą jest to, że tak jak już wspomniał pan doktor Korus, no, wymogami zostały obję-, z wymogami zostali objęci również emitenci tokenów, tak? Czyli podmioty, które chcą emitować tokeny, chcą pozyskiwać środki właśnie poprzez oferty publiczne kryptoaktywów, czyli to, co my potocznie znamy pod nazwą Initial Coin Offering.
Kolejnym obszarem jest oczywiście objęcie regulacjami podmiotów, które świadczą usługi związane z kryptoaktywami. No, te usługi tak de facto stanowią lustrzane odbicie czynności maklerskich zdefiniowanych w dyrektywie MiFID dwa, a potem implementowanych w polskiej ustawie o obrocie instrumentami finansowymi, z tą różnicą, że rzecz jasna ich przedmiotem nie są instrumenty finansowe, a kryptoaktywa. No i wreszcie tym takim ostatnim w mojej ocenie istotnym obszarem są mechanizmy, które mają zapobiegać nadużyciom na rynku kryptoaktywów, czyli to, co jest no, dzisiaj bolączką rynku kryptoaktywów i to, co dzisiaj tak naprawdę powoduje, że mamy wielu sceptyków, tak? Wiele osób, które są negatywnie nastawione do tego rynku, wskazując właśnie na skalę nadużyć, jaka, jaka ma miejsce. Jakie w ogóle były motywy do wprowadzenia tego rozporządzenia? No z uwagi na to, że działalność związana z kryptoaktywami nie była bezpośrednio regulowana przez przepisy prawne, a w szczególności podmioty, które świadczyły usługi związane z kryptoaktywami albo emitowały takie kryptoaktywa, no, nie były zobowiązane do spełnienia szczególnych wymogów prawnych, tak, do osiągnięcia odpowiedniego standardu świadczonych usług. No niestety ten rynek cechował się w dużej mierze taką niefachowością i amatorskością. Oczywiście nie chcę tutaj generalizować, ponieważ zdarzały się podmioty, które na zasadzie dobrych praktyk wdrażały odpowiednie mechanizmy, odpowiednie zabezpieczenia, tak? No natomiast to było traktowane raczej w kategorii wyjątków i no praktyka pokazała, że podmioty z branży kryptoaktywów miały duży problem z zapewnieniem odpowiedniego poziomu cyberbezpieczeństwa, tak, ochrony środków inwestorów, czy też samej organizacji wewnętrznej. No tutaj rozporządzenie MiCA chce zapewnić daleko idącą profesjonalizację tego rynku i odpowiedni standard ochrony inwestorów. Oczywiście takie rozporządzenie ma również na celu zapewnienie dużej transparentności dla tego typu usług, no i przejrzystości. Duża część społeczeństwa do tej pory była bardzo sceptycznie nastawiona do, do kryptoaktywów, nawet kwestionowała ich legalność. No nie ma wątpliwości, że objęcie regulacjami tej, tej, tej działalności no, rozwieje wszelkie dyskusje na temat tego, czy kryptoaktywa są legalne, czy działalność prowadzona na tym rynku jest legalna. To tak naprawdę usankcjonuje prawnie tego typu działalność i w konsekwencji być może doprowadzi do powszechnej adaptacji, tak, kryptoaktywów i do rozwoju tego rynku. No, praktyka pokazuje, że kraje, które zdecydowały się na wprowadzenie racjonalnych ram prawnych, stały się liderami, jeśli chodzi o liczbę podmiotów, które otwierają tam swoją działalność i które przenoszą tam swoją, swoją działalność, no a w konsekwencji przenoszą również kapitał do, do tego kraju. Tutaj nie musimy daleko szukać. Wystarczy spojrzeć na Szwajcarię, na Liechtenstein, na Estonię, Maltę, tak? To są kraje, które faktycznie przyciągnęły sporą liczbę przedsiębiorców do siebie. No ale właśnie, żeby przeciwdziałać takiemu arbitrażowi regulacyjnemu, czyli takiemu poszukiwaniu tej najbardziej optymalnej jurysdykcji, która pozwoli nam na rozwój działalności, a nie tylko wprowadzi bezsensowne zakazy, no, prawodawca unijny zdecydował się na przyjęcie formy rozporządzenia, które będzie bezpośrednio obowiązywało we wszystkich krajach Unii Europejskiej, tak aby właśnie umożliwić transgraniczne świadczenie tych usług. I komentarze względem rozporządzenia MiCA są bardzo antypodyczne. I ja sama mam bardzo mieszane uczucia względem tego aktu prawnego, bo o ile bardzo pozytywnie oceniam samą inicjatywę zajęcia się tym rynkiem, bo uważam, że regulacje są jak najbardziej potrzebne, o tyle mam wrażenie, że w niektórych kwestiach rozporządzenie MiCA zamiast e, zmniejszać niepewność prawną, jeszcze dodatkowo namnaża nam wątpliwości, nie mówiąc już również o tym, że możemy się zastanawiać, czy niektóre z przepisów nie są wręcz no, przeregulowane. Pierwszy problem, jaki ja zidentyfikowałam na gruncie tego rozporządzenia, pojawia się już na samym początku tego aktu prawnego, czyli w definicjach. Proszę zwrócić uwagę, że rozporządzenie MiCA nie operuje pojęciem walut wirtualnych, które jest już ugruntowane, tak, w praktyce legislacyjnej Unii Europejskiej, jest też znane nam z rekomendacji F A T F-u. Zostało to przyjęte w wielu przepisach krajowych, tak, państw członkowskich Unii Europejskiej, tylko operuje pojęciem kryptoaktywów. Oczywiście w motywach do rozporządzenia MiCA pojawia się stwierdzenie, że kryptoaktywa powinny zawierać się w definicji walut wirtualnych. No natomiast dla prawników jest to zrozumiałe. Natomiast dla osób, które z tego typu rynkiem nie mają szczególnej styczności, rozróżnienie tych dwóch kategorii pojęć no, nastręcza wiele trudności, a tę sprawę dodatkowo komplikuje fakt, że kryptoaktywa są kategorią nadrzędną względem tokenów, tak? Kryptoaktywa są po prostu szerszą kategorią niż, niż konkretne tokeny. Ja wielokrotnie spotkałam się z tym, że ludzie, którzy na co dzień no, nie, nie, są, nie mają styczności ze środowiskiem prawniczym, natomiast starają się obracać na, na, na rynku związanym z technologią blockchain, pytają mnie, jaka w końcu jest różnica pomiędzy tymi walutami wirtualnymi, kryptoaktywami, tokenami. Jest to coś nieuchwytnego, bardzo trudno jest te zakresy pojęciowe odpowiednio zidentyfikować. No i to wydaje mi się jest duży błąd, no bo przepisy prawne nie powinny jednak być formułowane dla prawników, dla nas, tak, tylko jednak dla całego społeczeństwa, w szczególności dla przedsiębiorców. I o tym chyba nie pomyślano. Naprawdę to może powodować duże, duże wątpliwości.
Jeśli chodzi o tokeny, to tak naprawdę rozporządzenie MiCA podzieliło je na trzy podstawowe <clears throat> kategorie. Po pierwsze, mamy do czynienia z tokenami użytkowymi, czyli dobrze nam znanymi utility tokens, które mają zapewnić po prostu cyfrowy dostęp do danego towaru lub usługi i są akceptowane wyłącznie przez emitenta tych tokenów. Tak, no przykładem jest jakiś token, który uruchamia nam dostęp do jakiejś platformy i na przykład za pomocą tego tokena jesteśmy w stanie otworzyć film na, na tej platformie, przykładowo. Drugą kategorią tokeny powiązane z aktywami, czyli tokeny, które mają utrzymywać stabilną wartość dzięki powiązaniu albo z walutą fiducjarną, albo z innym kryptoaktywem, albo z jakimś towarem, albo w ogóle z połączeniem tych, tych wszystkich kategorii. No i wreszcie tokeny będące e-pieniądzem, które mają stanowić surogat pieniądza, surogat środka płatniczego, a ich wartość ma być stabilna dzięki powiązaniu z prawnym środkiem płatniczym. Nie będę na ten temat jakoś szczególnie się rozwodzić, biorąc pod uwagę, że pan doktor Korus no, świetnie ten temat przedstawił. Wskażę tutaj tylko, że wymogi, które zostały postawione emitentom kryptoaktywów, różnią się w zależności od tego, z jaką kategorią tokenów mamy do czynienia. Oczywiście najwyższymi rygorami zostały obwarowane tokeny powiązane z aktywami i tokeny będące e-pieniądzem. Natomiast obowiązki związane z tokenami użytkowymi tak naprawdę mają um, charakter taki informacyjny, tak? Mają zapewnić odpowiedni dostęp do, do informacji dla inwestorów. Ja w swojej prezentacji tym tokenom poświęcę najwięcej uwagi, biorąc pod uwagę to, że są to tokeny najczęściej używane na rynku, z którymi osoba, która no, jest aktywna na, na rynku kryptoaktywów, ma najwięcej styczności. Przede wszystkim rozporządzenie MiCA wprowadza warunki, jakie musi spełnić emitent kryptoaktywów, żeby w ogóle móc takie tokeny emitować. I tutaj znowu pojawia się kolejna wątpliwość. Rozporządzenie MiCA operuje pojęciem osobowości prawnej. Tak wskazuje, że emitentem tokenów może być tylko osoba prawna. No i to jest dość, dość istotną zmianą, dlatego to, to z kolei powoduje, że to, takimi emitentami tokenów nie mogły być spółki osobowe, nie mogły być osoby fizyczne, tak? Więc to jest naprawdę rewolucyjna zmiana. Jestem ciekawa, czy to jest po prostu kwestia, kwestia tłumaczenia, zwłaszcza że ten akt prawny operuje tymi pojęciami zamiennie, podmiot prawny, osobowość prawna, więc być może gdzieś w toku dalszych prac legislacyjnych to zostanie wyjaśnione.
Kolejnym obowiązkiem znanym już nam z praktyki rynkowej jest opracowanie dokumentu informacyjnego, czyli tak zwanego white paperu. Zmieniają się natomiast warunki przygotowania tego dokumentu. To już nie jest broszura reklamowa, z której tak naprawdę nie jesteśmy w stanie dowiedzieć się żadnych informacji na temat projektu. Widzimy tam tylko piękne, kolorowe obrazki. To jest pełnoprawny dokument informacyjny. Dodatkowym obowiązkiem jest zgłoszenie takiego dokumentu informacyjnego do właściwego organu nadzoru, jednak tutaj uspokajam, że nie ma konieczności zatwierdzenia tego dokumentu, jak na przykład ma to miejsce w przypadku prospektu emisyjnego. Tutaj tak naprawdę musimy tylko poinformować dany organ, <clears throat> przepraszam, nadzoru, że taki white paper sporządziliśmy, a następnie organ nadzoru będzie ewentualnie miał możliwość wstrzymania takiej oferty publicznej, jeżeli jeżeli pojawi się nam jakaś niezgodność z przepisami prawa. Dobrze. Tutaj odnoszę się do pytania, czy osoba fizyczna nie ma podmiotowości prawnej. No oczywiście ma, natomiast rozporządzenie operuje pojęciem osoby prawnej, a no tutaj jednak jest to dodatkowo, to, to, to jest jednak różnica. Takimi dodatkowymi, generalnymi obowiązkami jest oczywiście zobowiązanie do działania uczciwie, rzetelnie, profesjonalnie, unikanie konfliktów interesów, tak, działanie w najlepiej pojętym interesie posiadaczy kryptoaktywów, no czyli de facto to, co dla wszystkich powinno być oczywiste i czego wymagamy generalnie w wszystkich relacjach biznesowych, <clears throat> więc to, to są takie przepisy o charakterze ogólnym. Oczywiście rozporządzenie MiCA, aby nie nakładać szczególnych wymogów względem małych podmiotów lub podmiotów, które nie są dostosowane jakby do, do, do takich obowiązków, wprowadza szereg, szereg wyjątków, w szczególności od obowiązku jakby sporządzenia white paper i, i przekazania go do odpowiedniego organu nadzoru. Więc tak, kryptoaktywa, które są oferowane nieodpłatnie, to jest pierwsze wyłączenie, kryptoaktywa, które są wydobywane w zamian za wynagrodzenie, za utrzymywanie D L T albo zatwierdzanie transakcji. No, kryptoaktywa, które są unikalne i niezamienne z innymi kryptoaktywami, czyli to, co aktualnie przeżywa swój boom, czyli tokeny N F T. No i dalej mamy wyłączenia bardzo podobne do wyłączeń prospektowych, tak? Czyli jeżeli I C O jest skierowane do mniej niż stu pięćdziesięciu osób fizycznych, jeżeli wartość tego I C O nie przekracza miliona euro, albo jest skierowane wyłącznie do inwestorów kwalifikowanych i tylko tacy inwestorzy mogą posiadać te kryptoaktywa.
Dobrze, wspomniałam już, że Rozporządzenie MiCA wprowadza istotne wymogi względem white paperu i faktycznie ten dokument będzie wyglądał zupełnie inaczej niż my jesteśmy do tego przyzwyczajeni, bo nie będzie to już ulotka reklamowa. Raczej on swoją istotą będzie bardziej przypominał dokument informacyjny czy memorandum informacyjne, które znamy na przykład z ustawy o ofercie publicznej, ponieważ Rozporządzenie MiCA wprowadza wprost elementy, jakie musi zawierać taki white paper. Tak naprawdę, jeżeli przejdziemy sobie przez załącznik do rozporządzenia MiCA i spojrzymy na te elementy, to tworzy nam się już odpowiedni szkielet tego white paperu, który musimy uzupełnić <clears throat> odpowiednimi informacjami. To na pewno zdecydowanie bardziej ułatwia nam sporządzanie tego white paperu. Oczywiście muszą się tam pojawić informacje dotyczące emitenta, zespołu, tak, opis projektu, opis tych kryptoaktywów, na jakie cele chcemy pozyskać te środki, opis I C O, tak, czyli liczbę kryptoaktywów, które będą dopuszczone do obiegu, jakie są warunki ich nabycia, jaka jest funkcjonalność takich kryptoaktywów, informacje na temat zastosowanej technologii, no bo pamiętajmy, że, że kryptoaktywa to nie tylko technologia blockchain, a tych rozproszonych przykładów rozproszonego rejestru jest zdecydowanie więcej. No i wreszcie opis ryzyk związanych z takimi kryptoaktywami. Oczywiście tokeny powiązane z aktywami, tokeny będące e-pieniądzem, no, muszą spełnić dodatkowe warunki. Taki white paper będzie zdecydowanie bardziej rozbudowany, będzie zawierał więcej elementów. To, co jest istotne z punktu widzenia emitentów, to to, że rozporządzenie MiCA przewiduje wprost odpowiedzialność emitentów kryptoaktywów za szkodę, która jest spowodowana nie tylko przekazaniem informacji, która wprowadza w błąd, ale także informacji niepełnej albo niekompletnej w white paperze. I myślę, że <clears throat> to jest dość istotne postanowienie, ponieważ oczywiście no, dzisiaj nadal ma, ma, mamy mechanizmy, które pozwalają nam dochodzić tego, takiej, takiej odpowiedzialności. Natomiast ja sama w praktyce znam bardzo dużo projektów, które mm, zamiast white paperu opublikowały w zasadzie taki one-pager, który oprócz nazwy tokena i, i miejsca, w którym będzie przeprowadzane I C O, nie zawierały żadnych merytorycznych informacji, a udało im się zebrać po, po kilka milionów dolarów oczywiście. Więc tu myślę, że zapanuje taki, taki nowy ład i rzeczywiście ta, te informacje przekazywane inwestorom będą zdecydowanie lepszej jakości.
Tak, kolejnym obszarem dość istotnym z punktu widzenia emitentów, ale także tak naprawdę wszystkich użytkowników kryptoaktywów będą oczywiście mechanizmy, które mają służyć zapobiegania nadużyciom na rynku kryptoaktywów. I te przepisy no, w dużej mierze odzwierciedlają nam przepisy rozporządzenia M A R, czyli rozporządzenia w sprawie nadużyć na rynku. Pojawia nam się definicja informacji wewnętrznej. Jest wskazane, że każdy emitent musi, ma obowiązek ujawnić do publicznej wiadomości informację wewnętrzną. Ta informacja tak naprawdę jest bardzo zbliżona do informacji poufnej zdefiniowanej w artykule siódmym rozporządzenia M A R. No ale czym jest taka informacja wewnętrzna? Przede wszystkim jest to informacja, która dotyczy bezpośrednio lub pośrednio emitenta kryptoaktywów albo danego kryptoaktywa. Nie jest upubliczniona i jest cenotwórcza, tak? Czyli w przypadku, gdy zostałaby podana do publicznej wiadomości, to prawdopodobnie miałaby znaczący wpływ na cenę takich kryptoaktywów. Co może być taką informacją wewnętrzną? No na przykład informacja o tym, że dany emitent zawarł jakąś intratną umowę z dużym partnerem strategicznym, ale również negatywne informacje o tym, że taki, taki emitent utracił płynność finansową, tak, albo została na, na niego nałożona określona sankcja. Co jednak jest ciekawe, rozporządzenie MiCA nie wymaga, aby informacja wewnętrzna była precyzyjna, tak jak ma to miejsce w przypadku informacji poufnej na gruncie rozporządzenia M A R. A to z kolei wskazuje nam na to, że zdecydowanie łatwiej jest podpaść pod definicję informacji wewnętrznej niż informacji poufnej na gruncie rozporządzenia M A R, ponieważ odpada nam jedna przesłanka, której łączne spełnienie determinuje nam uznanie danej informacji za informację wewnętrzną. Więc tutaj jakby zdecydowano się wprowadzić nawet wyższy standard ochrony inwestorów niż w przypadku rozporządzenia M A R, mimo że w motywach do, do rozporządzenia MiCA wskazano, że jakby objęcie emitentów kryptoaktywów bezpośrednio rozporządzeniem M A R byłoby zbyt dużym nadużyciem. Dobrze, to były regulacje dotyczące emitentów, ale mamy również przepisy dotyczące każdej osoby, każdego inwestora na rynku kryptoaktywów. I takie osoby zostały zobowiązane przede wszystkim do tego, aby nie wykorzystywać informacje wewnętrzne, czyli na przykład jeżeli jestem pracownikiem spółki emitenta i pozyskałam jakąś informację na temat tego, że dany, dany podmiot zawarł właśnie jakąś intratną umowę z innym podmiotem, to nie mogę w związku z tym nabyć takich tokenów, oczekując na znaczący wzrost ich kursu, albo wiedząc o tym, że w przyszłości jakaś negatywna informacja wypłynie na temat tego emitenta, nie mogę sprzedać takich, takich tokenów, realizując z tego jakby wyższe zyski. Oprócz tego oczywiście istnieje również zakaz ujawniania informacji wewnętrznych, tak? Czyli nie możemy przekazać tego innej osobie, nie możemy zarekomendować tego innej osobie takiego działania. I te przepisy y, oczywiście wydają się bardzo potrzebne i realizują bardzo szczytny y, cel. Natomiast y, wydaje mi się, że sposób sformułowania tych przepisów raczej wskazuje na niezrozumienie specyfiki rynku kryptoaktywów przez legislatora unijnego, ponieważ y, no, udowodnienie takich działań na giełdach zdecentralizowanych jest w praktyce niemożliwe. Więc no, obawiam się, że to po prostu zostaną puste przepisy, które w praktyce nie będą w żaden sposób wykorzystywane, a w związku z tym ujęcie ich w rozporządzeniu MiCA nie, tak naprawdę nie zmieni zupełnie nic na, na rynku tych, tych kryptoaktywów. Więc nadal będziemy mieli do czynienia z, ze spekulacją, nadal będziemy mieli do, do czynienia z no, sztucznym pompowaniem ceny, natomiast nadal będzie się to odbywać gdzieś tam na, na, na przykład na giełdach zdecentralizowanych, gdzie nie mamy w ogóle do czynienia z weryfikacją naszej tożsamości. Istnieje również zakaz manipulacji rynkowej, czyli takiego sztucznego kształtowania kursu kryptowaluty, czy też właśnie takiego sztucznego inicjowania popytu na daną kryptowalutę, tak, albo utrudniania innym osobom nabywania takich kryptoaktywów. Tu rozporządzenie MiCA wskazuje na przykłady takich, takich działań. Ja wybrałam jeden, który jest dla mnie najciekawszy, bo odzwierciedla w zasadzie to, co w ostatnich miesiącach działo się na rynku kryptoaktywów. No, za przykład manipulacji został, został uznane wykorzystywanie dostępu do mediów tradycyjnych albo elektronicznych do wygłaszania opinii na temat kryptoaktywów po uprzednim zajęciu pozycji w tych kryptoaktywach, a następnie czerpanie zysku właśnie ze skutków takiej opinii. No, czyli tak naprawdę tweetowanie na temat danej kryptowaluty, danego kryptoaktywa jak najbardziej łapałoby nam się pod ten przepis, ale proszę zwrócić uwagę, że tak naprawdę bezprawność tego działania została wyłączona w drugiej części tego przepisu, bo mamy wskazane, że jeżeli jednocześnie ujawnimy publicznie, że istnieje konflikt interesów we właściwy i skuteczny sposób, no to takie działanie nie będzie uznane za manipulację. Więc ja znowu zastanawiam się, jaki jest cel wprowadzania takiego przepisu, jeżeli my informując o tym, że no, posiadamy dane kryptoaktywa i być może jesteśmy w stanie coś na tym zarobić, wyłączamy w ogóle swoje działanie spod zakresu tego rozporządzenia, a nie, nie będziemy w stanie ponieść żadnej sankcji z tego tytułu. Więc to, to jednak pokazuje, że te przepisy rozporządzenia zostały nie do końca przemyślane i nie do końca znają, nie do końca odzwierciedlają rzeczywisty sposób funkcjonowania tego rynku. Nie przedłużając już, ponieważ no, dzisiaj na konferencji czeka nas wiele fantastycznych wystąpień, na które ja sama również czekam. Chciałam tylko wskazać, że przepisy rozporządzenia MiCA no, są jedynie projektem, tak? No i z całą pewnością ulegną jeszcze zasadniczym modyfikacjom przed ostatecznym przyjęciem tego aktu prawnego, czego oczywiście ja sama oczekiwałabym. Wydaje mi się, że niektóre z przepisów nie tylko nie, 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 nie zmienią zupełnie nic, są po prostu nie, nie, nieprzystosowane do tej kryptorzeczywistości, ale też są być może trochę zbyt bardzo restrykcyjne względem podmiotów świadczącym usługi na, te, na tym rynku, bo należy pamiętać, że rynek kryptoaktywów jednak miał być alternatywą dla tradycyjnego rynku finansowego, więc nie możemy tych wymogów zrównywać, bo nie osiągniemy celu, jakim jest właśnie rozwój tego rynku i powszechna adaptacja kryptoaktywów. Termin wejścia w życie rozporządzenia MiCA oczywiście nie jest jeszcze znany. Opierając się na danych szacunkowych z innych procesów legislacyjnych, możemy zakładać, że będzie to dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No, termin graniczny wyznaczony przez Unię Europejską dla um, przyjęcia takich kompleksowych ram dla kryptoaktywów, no, został przewidziany na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. No to, to jest taka, taka ostateczna data na przyjęcie tych kryptoaktywów, te, tego rozporządzenia w sprawie rynku kryptoaktywów. Natomiast musimy pamiętać, że oczywiście będzie odpowiedni okres dostosowawczy, pewnie osiemnaście miesięcy, aż ono w ogóle zacznie w pełni obowiązywać. No i mimo to, że um, odczucia względem rozporządzenia MiCA są bardzo ambiwalentne i część z ich postanowień naprawdę no, nie zasługuje na aprobatę, jest jednak wiele przepisów, które wprowadza zupełnie nowy standard w zakresie jakości usług i ochrony inwestorów, więc nie ma przeszkód, aby akurat niektóre z tych przepisów stosować już dzisiaj na zasadzie dobrych praktyk, właśnie po to, aby zapewnić no, odpowiedni stopień profesjonalizmu i ochrony inwestorów. Serdecznie Państwu dziękuję za dzisiejszą prezentację, za możliwość zaprezentowania tego. Jeżeli mają Państwo do mnie jakieś pytania, oczywiście zachęcam do kontaktu, postaram się rozwiać wszelkie wątpliwości. Dziękuję serdecznie.